Cześć! Mam nadzieję, że nie oglądasz tego filmiku przypadkowo, ale jest Tobie mała odrobina chęć zmiany Twojej sylwetki.
W tym nagraniu pokażemy Ci, kim jesteśmy, czym się zajmujemy i jakie mamy efekty.
Krzysztof, bo to jest główna postać tego filmiku, przyszedł do nas, kiedy jego waga to sto pięćdziesiąt kilogramów.
Miał wtedy zero kondycji, może nie zero, ale bardzo słabą i zrobienie jednej pompki sprawiało mu trudność.
Po półrocznej współpracy, dwóch, trzech treningach w tygodniu zgubił około pięćdziesiąt kilogramów tkanki tłuszczowej, ogólnie masy ciała.
Zobacz, jaką sprawność osiągnął po tym pół roku.
Pompki, brzuszki, przysiady i wszelkiego rodzaju elementy pracy treningu siłowego na początku sprawiały mu wielkie trudności. Dzisiaj ten filmik jest dowodem na to, że można poprawić jakość swojego życia, swoje zdrowie, swoją sylwetkę, a przede wszystkim polepszyć technikę właśnie wykonywanych ćwiczeń siłowych.
Wystarczy, że nam zaufasz i skorzystasz z naszej fachowej wiedzy, którą zdobywaliśmy przez kilkanaście lat, pracując właśnie w tym zawodzie, jakim jest trener personalny.
Krzysztof jest idealną osobą, żeby udowodnić Ci i pokazać, że nigdy nie jest za późno. Nie czekaj, aż osiągniesz wagę sto pięćdziesiąt kilogramów, aż zacznie Cię boleć kolano, plecy czy cokolwiek innego. Przyjdź i nam zaufaj.
Twój cel jest naszym celem po prostu.
Chcemy Ci dać siebie, chcemy Ci dać naszą wiedzę, nasze umiejętności po to, żeby polepszyć jakość Twojego zdrowia, żeby wyleczyć Cię z Twoich bólów, żeby dać Ci nowe nawyki żywieniowe, żeby pokazać Ci, czym jest sport i że ten sport da Ci pewność siebie, lepszą jakość życia i przede wszystkim zmieni Twoją sylwetkę.
Nazywam się Marta, jestem dietetykiem, fizjoterapeutą i trenerem.
A ja nazywam się Radek i jestem trenerem oraz motywatorem u nas w firmie. Współpracuje również z nami mój brat, który jest trenerem w Warszawie. Jest ekspertem od rzeźbienia i ujędrniania kobiecych sylwetek oraz budowania masy mięśniowej u mężczyzn.
Przyjdź, zmień swoje życie, osiągnij swoje wymarzone cele.
Jesteśmy dla Ciebie i chętnie Ci pomożemy. Zapraszamy. Cześć!